Wspaniała kariera, wspaniałego zawodnika, wspaniałego e, człowieka. To jest naprawdę wielki szacunek.
Posłuchajmy.
Piękne zachowanie też wszystkich reprezentantów.
Jest szparek obu reprezentacji. Jest wzruszenie. Pojawia się tam Western. Trudno to utrzymać. Ależ to była piękna przygoda. W ilu on jest jedenastkach stuleciach na prawej obronie. Pan piłkarz Łukasz Piszczek, szacunek, dziękuję za te wszystkie mecze.
Brawo Łukasz. Brawo Łukasz. Miałem okazję patrzeć na rozwój jego kariery, będąc jego też partnerem klubowym. Naprawdę, no... Wspaniała decyzja Luciena Favre, że zrobił z niego prawego obrońcę, który dał nam tyle radości.
Kończy się pewna epoka. To jest pierwszy z tego pokolenia, który, które przecież dało nam tyle radości. Niestety w następnych latach będą kończyć przygodę z reprezentacją inni. Ja, ja też mam bardzo osobisty stosunek, bo, bo pewnie skomentowałem ponad sto meczów.